O, witajcie roztomili. Mam nadzieję, co mnie ktoś jeszcze pamięta. To jo, profesor niezafeshabilitowany Niklaus. Chyba żech przesadził trochę. Prawie jak żech wrócił, to się takie rzeczy dzieją na świecie. Pieroński koronawirus. Epidemio. No ale to jeszcze nie ma koniec świata, bez to sam żech przyszł trochę o tym porozprawiać, a troszkę was też uspokoić. No ale słuchajcie, jak w tym świecie z tym pierońskim koronawirusem żyć? Higiena, a konkretnie higiena naszych rąk. Nie godając za wiele, myjemy ręce, a nie myjemy ich tak, jak to niektóre ludzie blank błędnie robią. Ja podłażę do tego ausgusa, odkręcając ten kokotek i tak ino te dłonie tak do porządku myjemy całe dłonie, dotąd, nadgarstki, między palcami. Jak żeście są poza domem, to fajnie, jak macie taki płyn antybakteryjny. Chociaż ja wiem, że na ten moment taki płyn antybakteryjny to je istny szac. Też jak musimy wyjść z tej chałupy kaś na jakiś zakup, to już polecam, jak łażymy po tych sklepach między tymi rajami, jak chytomy roztomajte rzeczy, jak mamy ten koszyk, to używajcie się takich najtańszych gumianych glazyjek, które możecie dostać bez przykład w aptece. Też muszę sam powiedzieć, eli idzie o te zakupy, ludkowie, proszę was, nie dostawajcie do głowy. Wszystkie mięso, krupy, nudle, chleb. Raus. Blank się straciło. Po całkim Bytomiu widza rasa targo. Sam szajs papier, sam szajs papier, dwie kisty z wodą. Na co wam tela tej haziel taśmy? Wy się będziecie mumifikować i się tym łowijać, robić jak mumia. Ja jak to obejrzał, to aż się musiał pójść do sklepu sam, że się kupił jedno paczka. Tyż przy tym werci się powiedzieć, kiedy już coś kupimy, to lepiej co by się posługiwać płatnością kartą. No i lepiej zbliżeniową, bo na papierzanym geldzie, a na klepciorach je wpierony bakcylów, a inkszych wirusów. Bez to jak ino macie taką możliwość, to tam, kaj idzie to zrobić, posługujcie się kartą, a płatnością zbliżeniową, bo kej wklepujemy PIN, to też na tych kneflach ustawiamy roztomajte zarazki. Jakbyście nie mieli żadnej, jak to się godo, nagłej potrzeby, łostońcie w doma. Jest taka akcja nawet na Facebooku, łostoń w doma, sieć na życi. Też ważna rzecz, apeluję do ludzi, którzy dużo siedzą w internecie, a oglądają, czytają te wszystkie informacje na ten temat. Nie dejcie się też ogłupić, bo w internecie je mocka informacji, Które są nieprawdziwe. Jeden puści tako bera we internet, drugi to przekoże następnemu, o takiej głupocie przeczyto poraset ludzi, a potem naroz panika. Mocie sprawdzone, rzetelne źródła informacje, mocie strona M S Z-u, mocie strona G I S-u. Nie spędzajcie całkich dni na śledzeniu tego, wiele ludzi już się zaraziło, a wiele ludzi pomrzyło. To żadnemu naprawdę nie pomoże. I teraz też ważne, zadbejcie o siebie. Wysypiejcie się dobrze do porządku, dobrze się odżywiejcie, a najważniejsze, nie nerwujcie się, bo to obniża odporność. Jak już się też musicie kaś przetransportować z jednego placu do drugiego, to raczej nie używajcie szczotków transportu publicznego, takich jak bana, bus, cuk. Jak już macie taki mus, korzystajcie z auta, poproście jakiegoś kolegi, jakiegoś kamrata, kogoś ze familii, co by was kaś podciepnął. A jeśli żeście już byli tam kaje moc tych ludzi zarażonych tym wirusem, albo żeście mieli kontakt z jakąś osobą, która była zarażona, a macie u siebie takie objawy, bardzo wysoko temperatura, harlanie, kucanie, nie poradzicie dobrze dychać, dusi was, też nie lećcie łoros do jakiejś przychodnie albo inkszego lazaretu, bo po drodze jeszcze pozarażocie kupa ludzi. Są od tego odpowiednie numery telefonu, skontaktujcie się z tymi, a one wam na isto powiedzą, co macie robić. To, że siedzimy w doma, to nie oznacza, co mamy dwadzieścia cztery godziny na doba gnić w betach. Pooglądajcie się jakieś fajne zaległe filmy, pooglądajcie się jakieś fajne seriale. Mocie Netflixy, mocie H B O, mocie tych platformów w pieron. Posprzątajcie się coś, weź ta szipa, weź ten śmiatek, pośmiatej ten zol, wypucuj ta dylówka, wypier się ten lojfer, zetrzyj te trzy centymetry marasu z tego vertiko, poćwicz się, porób się pompki, porób się brzuszki, porób się przysiady, porób się pajacyki. Pooglądaj się coś fajnego na YouTubie, pooglądaj się jakieś fajne live streamy, zum Beispiel Twitch T V Niklaus. Nawet jakbyście się chcieli napić gorzoły ze kamratym, mocie kamerka internetowo, włazicie na jakiegoś Skype'a albo Discorda i je balanga jak pieron. Wyzgierne synki, a ciaciane dziołszki. Dziękuję wam pięknie za uwagę. Mam nadzieję, jeszcze się trefimy. Abyście mnie szukali w necie, to ja je Niklaus, do tego jeszcze Pieron. Życzę wam mocka, mocka zdrowia, a szczęścia. Trzymcie się, nie dejcie się.